Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj już wtorek, dzięki Bogu, dwudziestego trzeciego marca. I dzisiaj będzie troszeczkę o wędrówce. Wędrówce i o krzyżu. Na początku zapraszajmy Pana Boga do naszego życia, aby to On przez swoje słowo nas przemieniał, abyśmy też, rozważając to Jego słowo, mogli też lepiej zrozumieć siebie i swoją misję życiową, swój cel życiowy, w którym, czy, czy cel, do którego w ogóle zdążamy w naszym życiu, żeby nasze życie miało sens, żeby miało wartość. No dobrze. Dzisiejszy fragment pochodzi z ósmego rozdziału Ewangelii Janowej. Zapraszam do lektury, do tego, aby się wsłuchać w to słowo. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Mówili więc Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada: tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim, po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, jak bardzo brakuje komunikacji w tym dialogu Jezusa z Żydami. Bo z jednej strony Jezus mówi o czymś, co jest tak naprawdę doświadczeniem rzeczywistości niebiańskiej. Mówi o sobie jako o tym, który jest z nieba.
I mówi do nich w zupełnie innym kontekście, kontekście wieczności, kontekście tego dzieła, które, które Ojciec zaplanował i w którym Syn uczestniczy. Natomiast Żydzi, którzy, go, którzy z Nim rozmawiają, którzy słuchają Go, są bardzo mocno zakorzenieni na tym, co, co jest ziemskie. Jakby są wtopieni w tę rzeczywistość doczesną i nie są w stanie, czy nawet nie chcą wznieść swoich myśli ponad to, co doczesne. Nie są, nie chcą poszerzyć swojego własnego horyzontu. Możemy tutaj śmiało powiedzieć, że to wywyższenie, wywyższenie Syna Człowieczego, jego męka na krzyżu jest nie tylko tym momentem, w którym Bóg rozwiązuje problem grzechu, ale jednocześnie ten krzyż staje się drogą do poznania Pana Boga, drogą do poznania Jego miłości. To, co Jezus mówi, kiedy wywyższycie Syna Człowieczego nad ziemię, wtedy poznacie, że ja jestem, tak? To właśnie w krzyżu człowiek odnajduje sens życia, ale też odnajduje samego Boga. Tylko że potrzeba na ten krzyż spojrzeć, potrzeba się do tego krzyża zbliżyć. Potrzeba, aby człowiek zapragnął w tym krzyżu znaleźć czy odnaleźć ratunek dla samego siebie. To jest tak jak w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Liczb, kiedy naród izraelski szedł przez pustynię i oni tam dosyć mocno Pana Boga wystawiali na próbę, buntowali się przeciwko Niemu, narzekali, szemrali, robili różne złe rzeczy i Pan Bóg na nich zsyła węże, tak? Węże, które ich kąszą i oni umierają pod wpływem te, tych ukąszeń. I Mojżesz wstawia się za tym ludem, tak? Bo oni widzą, że no, no nie ma ratunku dla nich, że są zgubieni, więc proszą Mojżesza o wstawiennictwo. I Pan Bóg daje Mojżeszowi taki nakaz, aby właśnie na palu umieścił tego węża i każdy, kto na niego spojrzy, ten ocali swoje życie, tak? Więc to jest jakby zapowiedź tego, o czym mówi Chrystus. Tamten symbol, znak, obraz był zapowiedzią właśnie tego prawdziwego wyzwolenia, które dokonuje się w Jezusie Chrystusie. Tak naprawdę każdy, kto się zbliża do krzyża, kto chwyta się tego krzyża, to tam znajduje życie, tam znajduje ratunek, tam znajduje pokój. Wtedy, kiedy wokół się dzieją różne złe rzeczy, kiedy w, w moim życiu dzieją się złe rzeczy, bo ja mam też takie doświadczenie i tym się też chcę podzielić, że to właśnie w, właśnie w takich sytuacjach, kiedy dzieje się wokół dużo chaosu, dużo, dużo różnych trudnych spraw, to wtedy ten krzyż, jego bliskość sprawia, że we mnie, w moim sercu zaczyna panować pokój, że to właśnie wtedy tam Chrystus zaczyna panować. On przychodzi i mówi: ja jestem zwycięzcą, tak? Ja pokonałem grzech, ja pokonałem słabość, ja pokonałem szatana, ja pokonałem śmierć i we mnie jest życie. I tak naprawdę yy, trzeba się wznieść ponad to, co ziemskie. Trzeba pozwolić się, żeby Bóg mnie uniósł, tak? Tak jak uniósł moje grzechy na, na, ten, na to drzewo krzyża i przybił tam do tego krzyża mój grzech, moją słabość, po to, żeby we mnie się zrodziło jego nowe życie, tak? Żebym ja zmartwychwstał w nowym życiu, które, które już się w jakiś sposób dzieje, tak? Bo wtedy im bardziej zbliżam się do Pana Boga, im bardziej wchodzę w tą głęboką więź z Panem Bogiem, im bardziej chwytam się krzyża, im bardziej właśnie w krzyżu widzę swój ratunek, swoją drogę, bramę do nieba, no to wtedy to zmartwychwstanie się staje coraz bardziej moim udziałem. I to oczywiście nie jest pełnia, tak, bo my jakby cały czas jesteśmy jeszcze w tej rzeczywistości ziemskiej, ale kiedyś, kiedy odejdziemy z tego świata, no to właśnie to przejście będzie tym przejściem, można powiedzieć, ze śmierci do życia, tak? Bo, bo tam po drugiej stronie jest to, to życie, które Bóg dla nas przygotował i to życie, które nie ma końca. A więc krzyż. Kochani, dzisiaj w tym Wielkim Poście ja myślę, że dobrze jest, żeby zbliżyć się do krzyża. Zapraszam Was, żebyśmy dzisiaj tak fizycznie zbliżyli się do krzyża, żeby podejść do krzyża, czy wziąć krzyż, objąć go, przytulić się do niego, no bo tam jest nasze zbawienie, tam jest nasz pokój, tam jest nasza radość. Tam w tym krzyżu jest rozwiązanie wszystkich moich problemów. Tam na tym krzyżu jest rozwiązanie mojego grzechu. Tylko że trzeba w to uwierzyć. Tylko że trzeba w sobie pokonać ten, ten opór do tego, żeby zbliżyć się do Pana Boga i żeby nie myśleć tylko i wyłącznie po ziemsku. Pozwolić, żeby Pan Bóg przemieniał moje, mój sposób patrzenia, żeby dał mi takie okulary, dzięki którym będę mógł widzieć wyraźnie rzeczywistość, ale to właśnie w taki sposób, w jaki widzi ją Pan Bóg. Żebym mógł wyraźnie widzieć swoje życie, ale właśnie w taki sposób, w jaki sposób patrzy na mnie Pan Bóg. No bo to o to w tym wszystkim też chodzi. Dlatego ten krzyż daje też pokój, bo on odbiera lęk, odbiera przerażenie, odbiera jakieś, no odbiera śmierć. No bo tam śmierć straciła swoją moc. Na krzyżu jest mój ratunek. I dlatego trzeba kontemplować krzyż. To dlatego święty Paweł będzie mówił, że ja nie przyszedłem po to, żeby głosić jakieś wielkie rzeczy, tylko żeby głosić Chrystusa ukrzyżowanego. Uwaga, nie zmartwychwstałego, ukrzyżowanego. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie tam na krzyżu dokonuje się coś najważniejszego dla mnie, dla drugiego człowieka, dla całego świata, dla całego kosmosu. Bo właśnie na krzyżu porządek, który został zniszczony przez grzech, przez zło, przez śmierć, zostaje naprawiony.
Jest taka scena w Pasji Mela Gibsona, jak Jezus bierze krzyż, całuje go i przytula do siebie i w trakcie tej drogi krzyżowej mówi do swojej matki: Matko, oto teraz wszystko czynię nowe. To właśnie wtedy, w czym, tym czasie tej porażki, po ludzku porażki, przegranej, dokonuje się odnowa świata. Dokonuje się nowe stworzenie. To jest cud, który możemy zobaczyć tylko i wyłącznie oczami Jezusa. Sami, jak jesteśmy głęboko zakorzenieni w tym świecie doczesnym, nie zobaczymy. I może dlatego wielu osobom trudno jest zaakceptować krzyż. Dlatego może wielu osobom trudno jest przyjąć tę prawdę, że krzyż jest zbawieniem, bo może jest głupstwem, może jest zgorszeniem, albo czymś, co, czym nie warto się zajmować. Ale dlatego, kto uwierzy, to właśnie krzyż jest mocą Bożą, Jego chwałą i tym momentem zwycięstwa. Dlatego dzisiaj zbliż się do krzyża. Przytul się do Niego. Niech On będzie dla ciebie tym znakiem, tym symbolem działania Boga, który przychodzi, aby, aby cię, można powiedzieć, budzić no, do nowego życia. Abyś mógł spojrzeć, czy mogła spojrzeć na swoje życie z tej perspektywy, z jakiej On patrzy na ciebie. Życzę ci pięknego i wspaniałego dnia. Szczęść Boże.